Anna Bienia.
Słyszeliśmy, że pani jest pierwszą absolwentką.
Pierwszą absolwentką tej szkoły.
Tak, proszę mi powiedzieć, jak pani trafiła w ogóle do tej szkoły?
W zasadzie to przez przypadek. <laughs> Przez przypadek. Nawet nie byłam na liście pierwsza. Tylko pod koniec wakacji dowiedziałam się o tej szkole i zdecydowałam się tu przyjechać.
Czy pani, nie wiem, wcześniej miała w domu jakieś doświadczenia, nie wiem, kulinarne, lubiła pani gotować, czy...
No lubiłam, tak, to nie zaprzeczę, lubiłam gotować.
Jak pani wspomina tamte lata?
Szkolne?
Tak, najpierw o szkole.
Och, cudownie, chciałabym jeszcze raz się wrócić do tej szkoły. I muszę powiedzieć, że w pierwszej klasie nas było 68. W tej starej szkole w Belwederze. A skończyło nas 36 chyba. Jak dobrze pamiętam.
I pani została później, tak?
Tak.
I tak się pani spodobało, że została.
Tak mi się spodobało, <laughs> tak, że to już moim marzeniem było wrócić i dalej tutaj pracować.
I pani pracowała jak zawód?
Jako nauczyciela zawodu.
Wiem. Tamte lata uczennice i lata jako nauczycielka. Jak pani to wspomina? Były, nie wiem, różnice pod kątem podejścia młodzieży do nauki, sprzętu?
Na pewno, na pewno. Ponieważ jako pierwsza absolwentka, no znaczy uczennica tej szkoły, prawda, nie było w szkole zorganizowanej żadnej pracowni. Pamiętam technologię żywienia, tośmy miały, bo to same dziewczynki, w internacie. Chodziliśmy do internatu na stołówkę, na <laughs> takich ławach <laughs> drewnianych. Naczynia z kuchni brało się i tam przygotowało się posiłki. No to nie to, co teraz.
Dobrze. I pani została już teraz na zasłużonej wypoczynek.
Wypoczynek.
Dobrze, teraz pani.